Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Pytaliście w komentarzach, na jakiej zasadzie działa tak zwane magiczne oczko w akumulatorach, że jak jest zielone, to jest ok, a jak nie jest zielone, jakieś tam czarne czy coś tam, to nie jest ok. Więc działa to, słuchajcie, to akurat było na trzecim korku, to oczko magiczne założono. Działa to identycznie jak tester elektrolitu zwany areometrem. Czyli w środku jest po prostu pływak i jak nabierzemy wody, pływak leży, no tam może trochę jest elektrolitu, ale generalnie pływak leży, gęstości nie ma. A jak gęstość jest, na przykład tu, no to pływak idzie do góry. No i w tym oczku zamiast pływaka mamy zieloną kuleczkę, która się unosi lub spada. Czyli jak gęstości nie ma, to znaczy akumulator jest rozładowany, kuleczka leży. No i teraz jak leży, jak widać, teraz się podniosła. O, teraz leży. Jak leży, nie jest w linii tej szklanej rurki. Natomiast gdyby gęstość była, kuleczka się uniesie, tak jak pływak, o, i jak się uniesie, jest w linii rurki szklanej, czy tam plastikowej, przeźroczystej. No i jak jest w linii rurki, no to widzę kuleczkę, czyli widzę tak zwane zielone oczko. Jest gęstość, czyli jest ok. No bo jak wiemy, tak naprawdę najważniejsza jest gęstość. Ładowareczki, nawet siteki i tak dalej, wypasione, nam podładują akumulator, wyłączą się, powiedzą, że jest luks, a wcale tak nie będzie, to znaczy wcale tak nie musi być. Akumulator może być dalej niedoładowany. Dopiero jak zrobimy gęstość, to będzie dobrze. Oczywiście mogą być też inne problemy, uszkodzone cele i tak dalej. I będzie kiepsko, mimo że gęstość znowu jest. No dobrze. Dzięki. Trzymajcie się.